Cześć, tu Borys Gaming RKGSTF, a ze mną
Patryk Maper.
będziemy się przebierać, ja jako Yoshi, on jako Mandzio, tak?
Tak, Mandziu.
No to mów kod.
No to mówi kod
No.
YouTube, Patryk YouTube.
No.
Halina, Borys, Franek.
Dobra. No to teraz czek.
Borys to Yoshi, ja to Krewzo. Zapamiętajcie.
Tak.
Na mapie Airship. Tak, na mapie Airship.
No.
Niedawno wyszła aktualizacja.
Disconnected from the server. Dawaj.
O, ktoś do mnie dołączył. YouTube, Patryk, YouTube.
Patryk, czekaj! Nie, bo ten gościu będzie wiedział, że to fake i napisze, że to fake. To dołączy do kogoś innego.
Ale... No Borys, ja mam 3 na 10.
Dobra, no to zrób private'a.
No 4 na 10.
Gdzie jest kapelutek Yoshiego? Jest kapelutek? Skin. Dobra, już wiem skina, szybko leave game, dawaj, mów kod.
YouTube, Patryk, YouTube.
No.
Halina, Borys, Franek.
Elo ludziska! <laughs> Elo ludzie! Elo!
Ja jestem żółty, Krewzio, wiesz.
Czekajcie, bo już chyba nie piszę. Elo ludzie.
Dobra. 10 na 10 startuję.
Ej, może zauważą, że gram na cheatach. Ale ja nie gram na cheatach.
No.
Czy Yoshi nie może zrobić odcinka z...
Mówimy ról jak coś.
Dobra.
Możemy na ciebie głosować i...
Dobra, dobra, wiem tam te zasady. Dobra. Jesteśmy Yoshi Hito Yosze. Jesteśmy Yoshi Hito Yosze. A mówimy, gdzie jest nasze ciało, jak na przykład zginiemy, czy nie?
No Borys, nie.
No dobra. Się tylko pytam. Przepaska na oczy.
No to rób taskę, bo ja...
A, wiem, bo co ty. Przepaska na oczy.
Ja zwentowałem.
Koszulka.
Kokpit. Viewing deck. Jestem viewing deck. Robię
No halo, luj.
fake taska. Zrobiłem tego. Reaktor.
A gdzie jest z tobą?
Biały. Monsterek.
Dobra.
Patryk też jest fejkiem, jakby coś.
No.
Patryk jest Mandzio.
Czyli Krewdzio.
A, Krewdzio. Krewdzio czy Mandzio?
Krewdzio, ale na YouTube się nazywa Mandzio, ale w tym się nazywa Krewdzio.
Czekaj, nawet sprawdzę. A dobra, nie, bo mnie ostatnio zbanowaliście jakiś film. Że wszedłem jakiś film na YouTube. Rozumiesz to? Widzowie mi zbanowali film. Biały sus.
Biały sus.
A ty jesteś A. Ja nie, ja i nie ja z dołu byłem. To powiem ja, że twój gościu monsterek był w toaletach. Toalecie. Tyń, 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 tyń.
Już. Jak te wygrana, jak ktoś zabijemy, to już wygraliśmy. Records. Jeszcze zrobiłem reaktor.
Tutaj to się nazywa crash.
Wiem.
Ale możemy wygrać na taski. Dobra, znowu trolujemy jako Yoshi oczywiście. Tak? Pisać na czacie. Yoshi! Nagrywasz odcinek? Yoshi! Ty! Co jest z tymi ludźmi? Patryk, co jest z tymi ludźmi?
Ktoś się nazwał Omlet. Arkadę pewnie.
Było mnie słuchać. Halo! Yoshi! A czemu nie piszecie cheaty masz? XD.
Nie wiem, pewnie nie chcą pisać. Nie wiem dlaczego.
Yoshi, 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 Yoshi. A wiesz, jak możemy zarobić tak normalnie w kilka, w na przykład 2 minuty albo w minutę zarobić sobie 10 na 10?
Yoshi. Kurde, tepłeś się koło mnie. Cargo Bay.
Ale tutaj są zbagowane tekstury. Ty byłeś po tej, a ja cię widziałem. Ej, widzę cię, Patryk, widziałem cię, że jesteś za skrzynią. Widzę pogru.
Ja też cię widzę, ej no.
Ale zbagowane. Ej, Patryk, chodź, chodź tutaj. Chodź do... No. Koło Records, chodź za mną.
Tylko najpierw mi udowodnij, czy jesteś tym.
Crewmate.
Crewmate.
Już ci udowodnię, czekaj, jaki?
Wiem, no tutaj widać, że jak tutaj jestem, to mnie widzisz, że tu jestem.
No. No, dobra. A teraz chodź jeszcze jedno ci pokażę zbagowaną teksturę.
No niestety, musisz iść naokoło.
No nie no. Nie dziękuję.
<laughs>
O, mam daska akurat takiego.
No dobra, no to spotykamy się w armory.
No to już czekaj, bo robię tak zwanego.
Albo i nie. No właśnie, albo i nie. Jakby coś, to mogę ci podpowiedzieć, kto jest.
Ale lepiej pomarańcz. Chyba pomarańcz, bo mówię.
A Patryk nie, ja ci podpowiem. Na tablecie jest koło mnie.
Omlet?
No może.
Chyba krajmy.
Może. Ale większe szanse są na omleta. Tak bym ci powiedział.
A Moonlight?
Nie, on jest nie koło mnie, tylko jest na ukos. A na ukos się nie liczy.
Omlet lub krajmy. Omlet lub krajmy.
Więcej, ja ci powiem. 75% omlet, 25% krajmy.
Chyba ty mnie kłamiesz, coś tak czuję.
A ja cię nie kłamię. Kiedy ja cię okłamałem, gość.
No omleta.
No i sprawdźmy.
Omlet. Dobra, nie kłamałeś mnie, bo zaraz było tak.
No, mówiłem, omlet was an impostor. No, to idę sprawdzać krajmy, czy jest, bo coś mam do...
Kitchen. Jestem w kitchen. Jestem w armory.
Albo i nie, agenta mam podejrzenie. Ja śledzę agenta, jest w main hallu.
Ja pugru śledzę.
Ty nie śledź lepiej, bo nie zginąłeś.
No wiem.
Okej.
Jestem w kokpit.
Agent robi taska.
Gdzie jesteś?
Tak, agent nie jest, agent czysty, bo robił śmieci i się zwiększył to.
Ale Borys, ale my nie mówimy, co ktoś robi, no. Przecież ty wiesz, to.
Ja nie mogę. Wycofałem podejrzenia o agenta.
Pewnie kłamiesz, bo nie można powiedzieć.
No jakbyś był w main hallu, to byś mi zaufał. Zaraz wracam.
Dobra.
A i mówi dobrze monsterek, jakbyś chciał wiedzieć.
Na pewno.
Może tak, może nie.
Pewnie nie.
Czy ja cię dzisiaj okłamałem?
Agent was not an impostor.
Dobra, widzowie, jestem. No i co
No dobra, klikaj tego.
Play again.
Masz różowy kolorek jeszcze. Jej.
Mam różowy kolorek.
Te, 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 te. Dobra.
Kiedy dostanę tą durną rolę?
Myślę, że mnie kłamiesz. Ty jesteś impem.
To zrób emergency.
Weź, pewnie będzie was not. Ja to wiem, będzie was not. Podejrzewam monsterka.
Chodź do Showersa.
Znam tego taska.
Ale nie tego, z naprawą.
Nie?
Z naprawą Showersa.
O nie. Monsterek mnie gonił. Gdzie jest Showers?
Tu. Widzisz to coś to?
Aha. Ale Borys, ja mówiłem, że nie możemy mówić sobie. Oszukujesz, Borys, bo zaraz nie gramy w ogóle już w Among Us.
No dobra.
Wiesz kim byłem?
Kim?
Chyba wiesz kto cię zabił.
Wiem, brązowy.
Co ty zrobiłeś?
A, okej. <laughs>
Pewnie mnie kłamiesz.
No pewnie. Pierwszy dowód to o brązowego. Pierwszy pisze gdzie? MWM.
Nie, to chyba Cyjan, bo od razu głosuję.
Tylko na Cyjana.
Brawo, wywaliliście crewmate'a.
No bo ten zagłosował na tego i Monsterek. On mnie zawsze gonił teraz. Ja idę na meeting room. Szybko, szybko, żeby nie zabili. <laughs> Już brązowy czekał. Się boję go.
Tak.
Ja brązowy tam czekał.
O kurde.
Brązowy.
Wygraliście!
No bo brązowy tam czekał.
Zaraz wracam, widzowie.
Nie.
Jestem.
Dobra. Kim jesteś?
Nie mówimy ról?
A wiesz, że to jest żart? Ty się za bardzo dajesz nabierać. Dobra, powiedzieć ci.
No.
Mam rolę...
Dobra, nie mów, nie mów, nie mów.
Powiem ci. Mam rolę niewiadomą.
A.
Co? Jezu, nie zagrałeś impem. I fajnie ci tak. Dobra, Borys. Chyba już koniec odcinka.
Dzięki za oglądania. Cześć.
No.